Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z przepisem bardzo prostym. Mianowicie to będzie propozycja na obiad, potrawka. Po świętach wielkanocnych, gdy robiłam pasztet z kurczaka, zostało mi troszeczkę kurczaka, zamroziłam go, oczywiście rosół też. Jeżeli będziecie gotować się specjalnie na potrawkę kurczaka, to proponuję Wam w większym garnku do tego wrzucić już sporą ilość marchewek, bo dzisiaj będę podawać też zasmażaną marchewką. Jest na moim kanale, wszystko będziecie mieli podlinkowane albo pod spodem, albo w prawym górnym rogu w liście Wam zaznaczę po prostu. Mam już na swoim kanale przygotowaną taką marchewkę zasmażaną. Też podlinkuję Wam sos beszamelowy, bo tutaj będziemy robić zasmażkę. Też możecie sobie zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. Ale przechodźmy do przepisu. Co będziemy potrzebować? Jest to bardzo prosty przepis, tym bardziej, że mam już teraz składniki ugotowane, więc to będzie szybka akcja, 30 minut ani nie. Więc cóż, nie pozostaje nam nic innego, jak zaczynamy! Jeszcze tylko przypomnę, że to jest mój przepis. Ja tak wykonuję potrawkę. To jest według mojej sprawdzonej receptury. Jeżeli macie inny pomysł, piszcie pod spodem, też mogę spróbować, ale proszę Was, nie piszcie mi, że tak się nie robi potrawki czy cokolwiek, bo ja wiem, że na moim kanale są moje przepisy lub też zaczerpnięte z innych źródeł. Po prostu ja przedstawiam Wam swój przepis. Przechodzimy. Co będziemy potrzebować do tego przepisu? Mianowicie litr ugotowanego rosołu, dwie łyżki mąki pszennej, zwykłej, pieprz biały, jedna cytryna. Podejrzewam, że będziemy tutaj, no musimy do smaku, może połówkę, może zobaczymy jaka kwaśność będzie tego sosu. Ja jeszcze chcę tutaj zetrzeć odrobinę skórki, dlatego też sobie sparzyłam, wyszorowałam tą cytrynę. Łyżka masła, to będziemy potrzebować do zasmażki. Tu już mam mięsko obrane z kurczaka, to nie będzie nam na razie potrzebne. I do tego 50 ml śmietanki kremówki. Tego kurczaka mam 4 takie nóżki od kurczaka średniej wielkości, więc możecie całego kurczaka ugotować i obrać bez skóry, bez kości, bez żadnych chrząstek, same mięsko. Zaczynamy od przygotowania sobie zasmażki, więc włączam palnik. Dodaję taką mniej więcej łyżkę masła.
Musi się nam delikatnie rozpuścić. Tak, masło się rozpuszcza. I nie czekamy, aż nam się zbrunatni to mięso. I nie czekamy, aż nam się zbrunatni to masło, tylko automatycznie dwie łyżki mąki wsypujemy i delikatnie sobie to wszystko przemieszamy. Zrobi nam się taka kluska. Teraz pamiętajcie, to już Wam mówiłam właśnie tam w przepisie na sos beszamelowy. Jeżeli macie gorącą teraz mąkę tutaj, bo ona się posmaża, to musicie dodać płyn zimny. Jeżeli macie w przypadku, że macie mąkę zimną, no to dajecie gorący płyn, bo inaczej, jeżeli będziecie dodawać gorący rosół teraz, no to zrobi Wam się klucha i to jest, i nie rozmieszacie tego po prostu. Automatycznie wlewam teraz już rosół. Powoli rozmieszam sobie tutaj te grudki. Musicie to robić naprawdę dosyć szybko. O. I macie gładziutki sosik. Róbcie po prostu taką rózgą lub czepaczką, bo lepiej Wam się rozpuszczą te grudki. Łyżką będzie to troszeczkę ciężkie. No i wlewam i kontrolujemy po prostu, bo mam tutaj litr tego rosołu. Podejrzewam, że ten litr rosołu nam wejdzie tutaj. Teraz czekam, aż nam się zagotuje, jeżeli zgęstnie. Zobaczymy, będziemy patrzeć, jaka gęstość będzie tego sosu naturalnie. Jeżeli będziecie mieli rzadki ten sos, no to możecie sobie pominąć tą całość tego rosołu. No ale jeszcze dodamy śmietankę, to śmietanka też nam troszkę odrobinę zagęści, także... No i oczywiście to mięsko przyjdzie. Możecie sobie to mięso podgrzać i podawać osobno i polać tym sosem. A możecie też wrzucić tak jak gulasz wszystko do jednego garnka i wtedy podajecie z... Najczęściej ja podaję oczywiście z ryżem, bo to tak jest podawane w naszym domu i gdzie tylko się spotkałam, to potrawka jest podawana z ryżem. Ja gotuję sobie ryż jaśminowy, bo taki najbardziej lubię. No i oczywiście do tego nie może zabraknąć się słynnej marchewki zasmażanej. No, zaczyna gęstnieć. Doleję sobie jeszcze tego rosołu.
Jak zauważyliście, ja już tutaj nie dodaję soli, ponieważ rosół już jest słony, także... I teraz możemy sobie już wycisnąć, albo na początek ja sobie zetrę skórkę, bo będzie mi tak wygodnie. Jeżeli nie lubicie smaku skórki cytrynowej, możecie to pominąć, to jest mój tylko i wyłącznie wymysł. Ja tak lubię. Ona dodaje taki bardziej cytrynowy smak. Z połowy w zupełności wystarczy. Zamieszamy. Teraz wcisnę sobie połówkę cytryny. Niech się to zagotuje. Ja sobie spróbuję. Jest kwaskowy, ale chyba podejrzewam, że ja tutaj wrzucę sobie calutką, czyli cały sok z cytryny. Jeżeli lubicie kwaśne, to musicie sobie doprawić do smaku już w tym momencie. Tak lubicie. Wleję sobie już oczywiście śmietankę. O, już jest bielutki, fajny. Poczekajmy, aż się zagotuje, to wtedy zobaczę jeszcze raz. Tak nie mogę troszkę wyczuć tego smaku. Doprawię sobie oczywiście pieprzem. To już możemy sobie zrobić. No i tego pieprzu oczywiście tyle, ile lubicie. Lubicie troszkę pikantniej, to musicie sobie sporo tego pieprzu tutaj. Tylko niezbyt wiele, bo biały pieprz ma to do siebie, że jeżeli zbyt wiele dodacie, to będzie taki gorzkawy ten sos. A tego oczywiście nie chcemy. Ok. Przemieszam. No i czekam, aż teraz się nam porządnie zagotuje. Troszeczkę zgęstnieje, bo jest taki wodnity ten sos, jak dla mnie.
Ten sos już się mi porządnie tutaj gotuje, ale ja go już tak przegotuję może 5 minutek, żeby mi się zredukował, bo on jest za rzadki. Jeżeli chcecie mieć dużą ilość tego sosu, to musicie użyć sobie 3 łyżki na litr wody mąki. Ja natomiast nie chcę tego sosu zbyt wiele. No ale jeżeli macie tak sześcioosobową rodzinę, no to możecie sobie zrobić z 3 łyżek oczywiście. Ja sobie poczekam, aż mi się tutaj fajnie zredukuje, odparuje odrobinę. Połówkę cytryny w zupełności mi wystarczy, ale tak powiedziałam, możecie sobie dodać calutką, jeżeli lubicie taką kwaśniejszą potrawkę. Sos mi się już odrobinę zredukował. Ja sobie wrzucam mięsko i podgrzewam w sosie. No i potrawkę mamy już w sumie gotową. O. Do tego biały ryż, marchewka zasmażana i obiadek gotowy. Ja jeszcze Wam pokażę, jak serwuję to danie. Mam nadzieję, że ten przepis przypadnie Wam do gustu. Krótki, ale naprawdę przepyszny, warty uwagi. Spróbujcie sobie po świątecznym obżarstwie taki delikatny sosik biały z kurczakiem jest wyśmienity. Mam nadzieję, że Wam posmakuje. Dajcie koniecznie znać, czy Wam smakowało oczywiście, jeżeli zrobicie. A ja zachęcam Was do korzystania z moich przepisów. Bardzo Wam dziękuję z tego miejsca, bo subskrypcje naprawdę rosną w zatrważającym tempie. Dziękuję Wam z całego serca i oczywiście jesteście bardziej już aktywni pod filmikami. Jeszcze raz z całego serca Wam dziękuję, bo jeżeli nie Wy, to by tego kanału nie było. Tworzę to wszystko oczywiście dla Was. Także dlatego, że lubię gotować i się dzielić przepisami, ale w szczególności jeżeli by nie było Was, to bym nie miała do kogo tworzyć. Więc jeszcze raz z tego miejsca dziękuję Wam z całego serca. Życzę Wam wspaniałego dnia, a my widzimy się w kolejnych filmikach. Do zobaczenia! Tak jak obiecałam, przychodzę do Was już z końcowym rezultatem. Tak prezentuje się skończona potrawka. Przepyszny sos. Do tego biały ryż lub też możecie brązowy ugotować, jeżeli lubicie. Ja preferuję basmati. Do tego zasmażana marchewka. Też jest na moim kanale, podlinkuję Wam wszystko. Spróbujcie, naprawdę jest godna uwagi ta potrawka. A my widzimy się w kolejnych filmikach. Do zobaczenia. Pa!